Hej kochani, tutaj Mari Mari, witam na moim kanale, serdecznie zapraszam do subskrypcji. Dzisiaj taki miks zdrapkowy z nowością, której u mnie na kanale nie było, zdrapkowy cash z numerkiem 13. Podkowa szczęścia, nowość, płynne złoto z numerkiem 7 i mamy pewniaka, także na pewno będzie wygrana. Megalinie nadrapane. Podkowa szczęścia z numerkiem 34. Także drapiemy, szukamy wygrywających liczb oraz podkowy. Szukamy 26 i 27 oraz 22 i 19. A mamy 49, 36, 39, 55, 11, 42, 24, 46, 44 oraz 12, czyli wszystko to, czego nie potrzebujemy. Kontrolna tu jakaś F się skryła i tu R, także nie ma. Puściutko. Przejdźmy do naszej nowości. Nowość mam z numerkiem 13. Nie wiem, czy za blisko, czy za daleko, trochę Was oddalę. Szukamy tutaj worka i pliku, to pewnie wiecie. Tabelkę też już pewnie znacie. No to szukajmy. 56, 58, 57, 28 i 26. A mamy 42, 32, 47, 13, 18, 59, no obok 23 nie potrzebujemy, 16, 21 nie, 14 też nie, 39 nie, 27 obok, 24 nie ma, 22 też nie mamy, 33 brak, 43 brak, 29 no oboczek, 52 nie ma, 12 nie ma i 55 oboczek także nie ma. Kontrolne niestety różne, nowo się nie spisała, ale myślę, że dam jej jeszcze szansę. No to teraz płynne złoto z numerkiem 7.
Szukamy 29, 18, 34, 1 i 21 oraz sztabek złota i worka. A mamy 22, 41, 19, 15, 26, 6, 37, 8, 4, 3, 16, 28, 31, 23, 25, 27, 36, dwójeczkę, czternastkę i ostatnia liczba 17. Także dzisiaj płynne złoto też puste, no ale takie jest lotto. Mam nadzieję, że odcinek Wam się chociaż podoba. No to przejdźmy teraz do mega linii z numerkiem 3. Pozdrawiam tu Mateusza z kanału Mati Drapie i Patrycję Klimę. To jest ich ulubiony numerek. No jak widzicie, bonusu nie ma, ale jedna linia się utworzyła. Także zobaczmy, czy skończymy z 20 złotami, czy znajdziemy coś jeszcze. Szukamy jeszcze popcornu i monety. To chyba na tyle. Aparatu i auta. Aparacik tu się schował. Autko też. No i ostatnie dwa symbole na dzisiaj to diament i kości.
No ale chyba zabrakło na coś więcej, chyba że coś zgubiłam. Także sprawdźmy, czy pod linią kryje się 20 zł, czy coś jeszcze. O, 40. No tego się nie spodziewam. Na 40 D czy coś innego? D. Tak jest, czyli się zgadza. Czyli mamy dzisiaj wygraną w kwocie 40 zł, więc jest dobrze, bo było wydane na dzisiejsze zdrapki 45, więc taki minus, jak to mówi make-up, taki minus to jak plus. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam jeszcze raz do subskrypcji i życzę Wam miłego dnia. Cześć!